Amunicja, ale też nie tak do pełna, zero. Czyli tam też nam się chyba uzupełniła. Co ty tam, gościu, chcesz? Ja wychodzę stąd. Projekt farmy czerwi jest gotowy? Naprawdę? To czekajcie, to było chyba tutaj. O ile, chyba że źle zauważyłem, ale jeżeli oczy mnie nie mylą, to farma czerwi była tu. Patrzcie, jest. No elegancko. Zobaczcie. Najpiękniej. Zawsze jak tu wrócimy, to przy okazji nam się żytko uzupełni. No coś pięknego. Coś pięknego. O, no i super. I super. Dobra, to co to jest? Szyb naftowy. Tutaj zbiornik na wodę. Dobra, ale zbiornik na wodę to... A wiecie co? Weźmy sobie to zaznaczmy. Co tam? Hmm. Niech jest pozaznaczane. Dobra. Teraz, moi drodzy, to polecimy do tego obozu przelewowego. Tu, Maksiu, gonisz schodami. O. Naprawdę. Ktoś powinien coś z tym zrobić. Ja nie mam czasu. Pakuj się. Widzę, że nie wiesz, jak się wziąć do tej uszczelki pod deklem. No. Dobra.
I think the profane camps of the Scrotus hordes should be destroyed.
No też właśnie, obozowiska Skrotusa, widzisz. Dobrze kombinujesz, chłopaku, bo właśnie to jedziemy zrobić. Mówię, no jak to są raptem takie jednoczaszkowe, no to, to, to takie plugastwo zostawimy, moi drodzy. To trzeba rozpiżyć to. No nie cieszysz się już? No ja ci tu przyspieszam, chłopaku, żeby ci zaparło dech w piersi, a to, a to nic, niewzruszony. Masz jeszcze raz. Dobra, co, wbijamy na bezczelnego? A, no oczywiście, przecież już żeśmy tutaj to wcześniej zrobili. O. Dobra. Czy tu jest wrzaskun? Czy tu nie ma wrzaskuna? That guy. No, no that guy.
Lej go w tą papę. No i karniak mu, o, dobrze jest. I już lecimy na, wpadamy na bombie. Gdzie jest reszta? Skopa, dawaj, Maksiu. Się nie zastanawiaj, o tutaj są. O. Gdzie mi z tymi przeszczepami? Dobrze, lej go tam. No. Tak jest, i o glebę go, o, i super. No i masz, chłopaku, yy, nastawione kręgi. Już nie powinno boleć. O. No, mówię, to na bombie wpadamy i robimy porządek. Y, tam jest insygnia, dobra, już ją widzę. Już jest wypatrzona i podnosimy. Zbiorniki przelewowe, dobra, co, jeść musimy? Nie, nie musimy jeść.
Here, right here. Bad feeling about this place.
O, tam chłopaku, masz złe, złe przeczucia tam. Dobra, Maksiu, weź kanister i robimy porządek, bo tu są, widzę, pierwsze zbiorniki przelewowe. Myślę, że przez ścianę też to powinno chyba zadziałać. Podpal, rzuć, postaw, coś jak tam chcesz. O, no i weź się trochę oddal, chłopaku. O, no i o, dziesięć jak ich aż jest. Uuu, moi drodzy, trochę ich jest. Niby jednoczaszkowy obóz, ale aż dziesięć zbiorników. O, to. A to co to to? Jakieś takie drzwi? Nie, tędy nie przejdziemy. Tutaj jedzenie, tędy możemy wejść. Patrzcie. O, Maksiu, połóż to na razie. Weź tutaj ten złomik, chłopaku. Ile? czternaście plus trzy, siedemnaście. No to jest. Podnieś. O, tutaj jedzonko, jakby coś, Maksiu, później, to sobie w razie czego uzupełnimy. Szukamy kolejnych zbiorników przelewowych. O, no i co? Dobra, podpal i upuść. To wystarczy chyba. Wystarczyło. No i dobra. Dobra, tutaj to będzie... O, następne, bierz, Maksiu. O, podnoś. Taki raczej pustawy był, jak żeś go tam zahaczył tą jedenastką stopą, ale no, może wystarczy.
A co tu się schodzi w dół? A co to jest? E, tak. Tu się schodzi w dół. Przytrzymaj, zniszcz. Aha. No dobra. Maksiu, tu musimy coś zniszczyć. A tu cwaniaczki. O, ostro. Ostro, ostro. Ale wiesz co, Maksiu, zanim zejdziemy, to jeszcze się tu rozejrzyj dobrze. Żebyśmy cztery razy nie wchodzili, nie schodzili. O, tam do góry najpierw idź, chłopaku, bo później znowu będziemy błądzić, krążyć. Bo to taki widać rozbudowany jest. Tutaj ta insygnia gdzieś była. O, patrz. No, stopniowo, bo później zejdziemy na dół, będziemy wchodzić, tam się gdzieś zamotamy i to tak wyjdzie. O, to możemy zniszczyć, to też są chyba zbiorniki przelewowe. Dawaj tam, napieraj tym łomem. O, i super, zaliczyło. Super, zaliczyło, dobra. Tak jak mówię, zejdziemy na końcu na dół, a na razie sobie tu pobiegamy. Tutaj nic nie ma, gdzieś nad drzwiami coś, jakiej insygnii. A sorry, że tak kręcę tą kamerą, ja wiem, że to jest upierdliwe, no ale inaczej się nie rozejrzę, no. Staram się czasami tak, tak wolniej trochę to obracać, tak stopniowo. O. Żeby nikt tam choroby morskiej nie dostał, moi drodzy. <laughs> No, macie chorobę morską? Jak tam? O, dobra jest. Czyli co, tutaj wszystko tak. Tutaj, tutaj, tego, tamtego, dobra, dobra, dobra. No to bierzemy tutaj kanister. Gdzieś słychać, co oni na miecze walczą? Co to średniowiecze? Na miecze? Dobra. Lecimy. Stamtąd żeśmy przyszli. No i dobra. O. O, tam jest już, widzę jakiś... A, oni tutaj będą wszyscy. Intruda.
The best you can do?
Co mówiłeś? Bo nie słyszałem. O, patrzcie. Się uchował. Się uchował. Dobra. Dobra, tam porzucaj z tymi kamieniami. Ja zaraz tam do ciebie pójdę. Pozwól, że cię na razie zlekceważę. Także nie bierz tego do siebie. O, jeszcze jeden zbiornik przelewowy. O, właśnie to miałem powiedzieć, że jak ja teraz będę schodził, to ten mnie trafi.
Chodź, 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 bo widzę, że się nie możesz doczekać na plombę. Lej go tam. Tak jest tam. No. <laughs> I bomba. No, o, zaalarmował ich wszystkich. Dobra. O. No i w porządku. Chodź tutaj. Poczekam na ciebie. Mhm. No i dobra. I co tam? No, weź się tam podrap jeszcze po głowie trochę, dopóki masz jeszcze czym. No, zaraz cię rozmienimy na drobne. A, tam możemy to zniszczyć. I tutaj zbiorniczek przelewowy. O, a co tam? Słaba konstrukcja, zabroniony harpun, coś tam. Dobra, stamtąd. O, jest ta insygnia. Super. Super, super. Jest insygnia. Stań tutaj, Maksiu, podpal i rzucaj. No, no i myślę, że się rozerwiecie wszyscy razem. Popatrzymy sobie. Popcorn i patrzymy na widowisko. No, i się chłopak rozmienił na dobre. Yy, na drobne. Dobra, okej. No i tutaj insygnia to już będzie dwa z trzech chyba, tak? Dwie insygnie z trzech, dobra. Ej, okej. I okej, tutaj coś, to... Tam na dole są jakieś... Hmm, może są, może nie ma. Stąd żeśmy zeszli. Zabronione. Co tam jest? Taranowanie, harpun, czy coś tam. Dobra, tam. O, upuść, Maksiu. Tu zniszczymy to. Już które będą? Szóste? Siódme. No i elegancko. Przytrzymaj. Tam się rzuci gdzieś. Tam pewnie jakieś będą. Bo, chodź, chodź stąd, bo tu się tak rozbujało. To ci krzywdę zrobi, chłopaku. Tutaj nie ma, ale wiesz co, chłopaku? Weź to rzuć tam. A niech sobie leży. No, dobrze, żeś nie podpalił. O, patrz, Maksiu, zejdziemy. Lepiej mieć tam, lepiej nosić niż się prosić, bo później się okaże, będziesz musiał kicać tam na drabinkę, kolano nadwyrężać. No, a tak to już jest, o patrz, widzisz, chłopaku? Co tu jest? O, o ten jak wyskoczył Filip. Po co tam nóż na niego? Hmm.
Dawaj tutaj. Widzę, że czekałeś specjalnie na mnie. Nożyk. Pas amunicyjny pełny. A coś tu jeszcze jest? Nie ma. Dobra. O, a tutaj tą beczkę pod, podturlaj, Maksiu. Mm, patrz, chłopaku, podturlaj ją. Będzie większy wybuch, ale nie będziemy strzelać, moi drodzy. Nie, to szkoda, szkoda amunicji. O. No się chłopak wygłupia, sobie pomyślał, no i głupi się wybuch, wygłupia i po co to tak robić? O, dobra, no. Jak i tak będzie rzucał, nie? No, pomyślicie, ale głupi. Dobra tam. Chowaj się, Maksiu. No. Ale pierdykło. <laughs> No, kanonada, moi drodzy. Jak amerykańska gra, to jak w amerykańskim filmie, no. Wybuch musi być. O, tu są te. Patrzcie. Dawaj to, to jest fajne. To jest fajne. Dawaj to. No. Y. Dawaj. Ho. Y. Ho. <laughs> Normalnie, gościu. O. Co, jeszcze ktoś jest? Nie. To było wszystko chyba. A, tam w dół musimy zejść. No, to pamiętam. Tam zejdziemy w dół, moi drodzy. U. Hu. No i się problem rozwiązał. O! Co my tutaj mamy? Złomik. No dobra, no zbierz złom. O, piętnaście, trzy, osiemnaście, super. Tutaj mamy o dwanaście, czterdzieści. No i elegancko, jeszcze coś tam było dodatkowo. Elegancko. Dobra, czyli rozumiem tak, tu nie musimy tego brać, wody nie musimy, tutaj poniszczone. Czyli co? Lecimy teraz tam na dół. Moi drodzy, noży, noży nie potrzebujemy. Zejdziemy tam na dół. Tutaj nic, nic. Gdzieś jeszcze ta insygnia, ale ona będzie pewnie tam na dole. I tak musimy z tamtej strony wyjść, bo tam mamy samochód. Tak, tak. To tu idziemy do góry. Tam sobie zejdziemy na dół. O, prze-, przebiegamy tam, tak, bo tutaj było, tutaj było, tak, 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 tak. Chłopaku, obróć kamerkę. Powoli tutaj tego, dobra. Dobra, no to co, Maksiu, biegnij tutaj. O. I tam zejdziemy w dół, moi drodzy, i, i tam na dole, tam na dole, tutaj żeśmy patrzyli. Pewnie coś będzie. Dobra, zeskocz sobie, chłopaku. O, tutaj nic, za tobą nic.
O, poczekaj tam jeszcze trochę. Zaraz tam do ciebie. No normalnie tutaj jakby fechtowali. <laughs> Tu normalnie jakby fechtowali na miecze. Mm.
The trial is surely upon this lowly acolyte. I shall protect the magnum opus as best I can.
No to bardzo się cieszę, że własnej krwi nie będziesz szczędził nad obroną Magnuma. Dobra. Tutaj, tutaj jeszcze się wolę upewnić, wiecie o co chodzi. Duży ten obóz na szczęście nie jest, więc o, patrzcie, widzicie? No, wał korbowy. No, coś tam ten zrobi. Patrzcie, z tego wału już mamy ponad tysiąc, no i gitara. I gitara. Tędy, tędy nie zejdziemy, no to lecimy. Maksiu, a jakbyś takim saltem zszedł, nie zejdziesz. Nie zejdziesz, ale żeś zeskoczył, dobra. O, no i tyle. Tutaj jedzenie, ale jedzenia nie potrzebujemy w sumie. Tutaj też nic, tutaj to... Okej. Dobra. Dobra, to lecimy. Tu, gdzie żeśmy to zniszczyli. To było tutaj, zdaje się, tak. I tu było w dół, tak. No i dobra. Weź ze sobą, chłopaku. I schodzimy. Schodzimy, zeskocz z tym? Uuu, chłopaku. A zapalisz latareczkę? No mówię, on ma jakiś tryb nocnego widzenia. No, zaraz pewnie nas ktoś na jakiegoś luja nam tu sprzeda. Rozerwij się. <laughs> O matko, jeszcze żeśmy dostali y, częścią jego, jego członka tutaj normalnie. No. O, patrzcie, widzicie? No. Części składowe tego gościa to były. No, mówiłem, że dostaniemy luja. No i sprzedał nam luja, można powiedzieć. Część jego yy, kłykcia <laughs> poleciała w nas. Dobra, to możemy zjeść. Zjedz, Maksiu. To nam zaliczą może do jakiegoś jaszczura nocy, czy tam, nie wiem, sokoła wędrownego przed, przestworzy. No i dobra. O, tutaj tego, tamtego. O, są zbiorniki, bierz. Bierz, chłopaku. Dawaj tam, podpalaj. I rzucasz. Żebyś tu znowu nie dostał jakimś odłamkiem. dziewięć na dziesięć, ładnie idzie, ładnie idzie, moi drodzy, jeszcze jeden. Jeszcze jeden, ale zaraz, to, to już będziemy wychodzić do góry, na pewno? To tu już nic? Nie, wolę się upewnić. O, a jak to nie? No, którędy tam wejść? Chciałbym się dowiedzieć.
Jak tu wejść? A, no widzicie, łomik, no. No i bym poszedł. I bym poszedł i bym był niezadowolony. O, jest to plugastwo. Nie powiem, symbol fajnie wymyślony, fajny ten symbol ma. Sam bym chciał mieć taki, taką insygnię. Ale no cóż. Cóż, no już znak zastrzeżony ma chyba, także no nie będziemy powielać tego. Bo jeszcze nas za prawa autorskie ścigną, moi drodzy. <laughs> No, ten z gaciami, yy, co ma od razu wieszak, także to może nas posądzić o plagiat. Dobra, dobra, dobra. No i co, wychodzimy. To rozumiem, że gdzieś tutaj jeszcze chyba jakieś zbiorniki przelewowe powinny być. Czy my wyjdziemy w miejscu gdzieś, gdzie żeśmy jeszcze nie byli? Maksiu, no kurczę, zdechłe. No nie. No tutaj okej. Gdzieś są zbiorniki. Czy to nie jest... Nie, no tutaj są rozwalone. Kurde. To jest najgorsze. Na koniec potrafię tak łazić, jak ta powsinoga i szukać. I po prostu szukać tego jednego, jedynego zbiornika przelewowego. I to jest najgorsze. To jest najgorsze. Bo teraz dokładnie nie wiesz, chłopaku, gdzie się udać i się tak wtedy łazi i się szuka tego jednego zbiornika. No nic, moi drodzy, no trudno, no co? No muszę iść szukać, bo jeszcze nie przejmiemy tego yy, obozu, dopóki nie znajdę wszystkich zbiorników. A tutaj... No nie, tutaj to są te beczki czerwone. Hmm. Tutaj też nie. Kurczę, zdechłe. No, motyla noga. Gdzie to może być? Tutaj nie. Dobrze się rozglądajmy, dobrze się rozglądajmy. To musi być gdzieś tu. Co to za dźwięki? Oni jeszcze gdzieś muszą tutaj chyba być, bo są naprawdę takie jakieś walki, fechtunki. Bawią się w jakąś szermierkę gdzieś tutaj są, moi drodzy. No ja ich ewidentnie słyszę. To, to nie mogą być jeszcze nasi. Tu wychodzimy na zewnątrz. A, czekajcie, czekajcie. Tu trzeba to pociągnąć i być może to będzie po tamtej stronie. Czekajcie, no jak tu nigdzie nie ma. Tu jeszcze coś jest, patrzcie w dół. Czy ja tędy schodziłem? To tędy się chyba schodziło, nie? Tam... No kurde, nie wiem teraz. Teraz nie wiem. Wygląda to podejrzanie. Czy ja tędy schodziłem? Dobra, ale wiecie co? Zanim zacznę biegać, szukać, to gdzie jest ten nasz kompan? Dobra, weź chłopaku. No, dokładnie. Niech to podjedzie. Miejmy nadzieję, że wycofa tam z tamtej bramy.
No way can he drive here.
No właśnie. To jest właśnie to, o czym mówiłem. Oj, chłopaku. No, to powiem szczerze, że tam silnik ogrzeb to ty jesteś dobry, ale żeby wycofać stąd, no to już sobie nie poradziłeś. Yy, tak jak mówię, no zobaczymy, co tam jest. No to podejrzanie to wszystko wygląda. No te X-y to na pewno tu trzeba rozwalić, ale wątpię, żeby to był zbiornik przelewowy. Dobra, weź sobie ten zbiorniczek, w razie czego to się tam wrócimy i zejdę tą drabiną, bo to jest według mnie tam było inne miejsce. Będziemy szukać. A, no to tędy po prostu, a widzicie, no i dobrze. O, i co? Nie, no myślałem, że będziemy się tutaj z nimi napierać. A to po prostu od innej strony można było wejść. Dobra, to. Dobra, to gitary zawracają. Dobra, to my musimy się znaleźć ogólnie na tamtej stronie. Wiecie? Na tamtej stronie się musimy znaleźć. Autozapis. Hmm. Na tamtej stronie. Czyli tam trzeba przebiec i zejść w dół i tam się schodzi gdzieś w dół i tam może będą te zbiorniki przelewowe. Dobra. No niestety, no z tym jednym zbiornikiem będę łaził i będę szukał. Będę szukał, bo gdzieś to jest pochowane. Dobra, czyli my musimy wejść tam na górę. Tutaj jest to rozwalone. Maksiu nie kopnął. Czytaj ja. Mogłem oczywiście to kopnąć, ale po co? Ale po co? No, o, tędy to guzik chłopaku zrobisz. Widzisz? No i się teraz motasz, biegasz, szukasz. I taki finał. Mm, no, tu żeśmy schodzili. A tam to było co innego. Dobra, wchodź. Wchodź, Maksiu. Wchodź, Maksiu. Tam dookoła, tak wiemy, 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 chłopaku. A tamtędy się wyjdzie, bo nie. Bo tam kopniesz sobie tą drabinkę, odblokujesz ją. Tak na wszelki wypadek. Tutaj my przejdziemy na drugą stronę w ogóle tego obozu. Mm. Weź to, chłopaku, tutaj kopnij to. No ja mówię, ich normalnie ich słychać. A co tam jest złom? Nie. Myślałem, że się świeci. I tutaj, tutaj musimy gdzieś przejść na drugą stronę tego obozu. Mm, tylko którędy? Tylko którędy? Czekajcie, no tędy, tutaj, tutaj, tu nic.
No nie. Ewidentnie słychać tych papudroków. Co to jest insygnia? Nie, myślałem. Tu schodzimy. Tak, nie. Tędy żeśmy weszli. No normalnie oszaleję tutaj. Gdzie tu, kurczę, którędy? Może tamtędy dołem trzeba zejść. Wejdź, dobra, skacz chłopaku. Pójdziemy tamtędy i poszukamy. W takim razie tędy musimy zejść, wyjść, że się tak wyrażę, na dziedzińcu. Co tu jest? Myślałem, że... Z... A jak to nie? Patrzcie, części do projektu. O Jezus, chłopaku, zobacz. Zobacz, co żeś pominął, bo żeś się wdał w walkę od razu. A tu zobacz, co jest grane. Zobacz, co jest grane tam. Zbiorniki przelewowe. Jak nic. Jak nic zbiorniki przelewowe. Schodzimy. Patrz. Jak tu jest to, to tu będzie zbiornik przelewowy. No jest, ale przyznajcie sami, moi drodzy. No zobaczcie, jak schowany za ścianą. No taki mniejszy. No skurczybyk. No, dobra. Goń, Maksiu, do góry, do góry. O, choroba tam. Może trzeba było zostać po prostu. No i mamy to. Mamy to, moi drodzy. Ale powiem wam, że tego ostatniego się naszukałem. No w sumie może nie aż tak długo, no takiego czasu reali- realnego to tam, no nie wiem, no z jakichś może siedem osiem minut. A może dziesięć. <laughs> Ale no cóż, było warto. Dobra. O, patrzcie, obniżamy zagrożenie, super, ale tutaj mamy części do projektu jeszcze. O! No i proszę. Szyb naftowy. No. O, a i co? sto procent mamy przejęte. Tak? sto procent, super. No jak przystało na jednoczaszkowca, to moi drodzy, no jedna czaszka, to nie mogło być inaczej. Nie mogło być inaczej. Dobra, wychodzimy stąd, bo się naszukałem, także powiem szczerze, yy, mam dosyć tego miejsca. To tędy, tędy wyjdziemy. Już nie musimy tam biegać dookoła, skoro sto procent, czyli wszystko zostało splądrowane i tyle. Woda. A, napij się w takim razie. Uzupełnij wodę.
O, dobra jest. No i dobra, i wychodzimy. I wychodzimy stąd. Paliwa to tam nie potrzebujemy, bo aż takiej tragedii nie ma. Z paliwem ten gaźnik dobrze ustawił, także dobrze jest. Dobra. A teraz przyjedziesz tu, chłopaku? Czy też nie?
Bring me the car.
Tam prosta sprawa, bo to stało, no. Tylko ruszyć do przodu. No patrzcie, no, normalnie bym nie przejechał. No nie wiem. Twoje, według mnie byś mnie przejechał. I tyle ci powiem. I tyle ci powiem. No i co? Gdzie? I mamy tutaj następny, moi drodzy. A tutaj jest co? Zbiornik na wodę. Wiecie co? Jesteśmy bardzo blisko. Podjedźmy tutaj po ten zbiornik na wodę i później tutaj mamy następnego. Następny yy, obóz, do którego, moi drodzy, przejdziemy w następnym odcinku. W tym już się trochę podziało, przeciągnął się odcinek. Jeżeli wam się podobał, nie zapomnijcie go ocenić i widzimy się w następnym. Trzymajcie się, do usłyszenia. Hej, hej!